Wieprzek z karkóweczką na organicznej bambusowej desce, która tylko wygląda na plastikową. Teraz pokroimy to w kawałeczki. Takie kawałeczki mięska bierzemy sobie. Generalnie nie rozbijamy tego na takie jakieś cienkie kotlety, tylko po prostu trochę ubijamy, żeby było delikatniejsze, żeby marynata lepiej weszła w to mięso i po prostu będzie delikatniejsze, smaczniejsze. Okay, mamy mięsko, mamy marynatę. Teraz mamy dwie możliwości. Albo sobie bierzemy każde mięsko po kolei, łapiemy, bierzemy trochę marynatki, wmasowujemy z jednej, nie rozwalamy po kuchni, wmasowujemy z drugiej i tak to sobie robimy. O. Albo moja bardziej ulubiona metoda, bierzemy po prostu to całe mięcho razem tutaj. Bierzemy tą marynatę, wrzucamy do środka. Wrzucamy do środeczka. Bierzemy sobie jakiegoś kotleta. To jakiś kawał mięcha. Tym miechem sobie to jeszcze wygarniemy, żeby po prostu, no wiecie, no po co się ma marnować, nie? Im więcej tego wyjmiecie, tym się mniej zmarnuje, tak? I teraz po prostu każde mięsko po kolei sobie nacieramy marynatką. Jedno po drugim. Nacieramy, odkładamy do boku, bierzemy kolejne i wmaziujemy to. Tak ze wszystkim. Taki masażyk, masażyk. Możecie poklepać, ale wtedy chlapiecie. Więc lepiej nie klepcie. To był głupi pomysł. Im dokładniej to zrobicie, tym lepsze będzie mięso po prostu. No, co tu, co tu dużo gadać, to jakby nie ma żadnej magii w tym, nie? Oczywiście przed rozpoczęciem tego procesu myjecie ręce, nie? Tego chyba nie muszę wszystkim przypominać, chociaż mam wrażenie, patrząc po internecie i po tym, co się na tym TikToku znajduje, że trzeba. Tego odcinka e, Kujawski nie sponsorował, więc jest to marynata bez oleju. O, zobacz, jak to wygląda. Zobacz, jakie kawałeczki mięska tu leżą. Zobacz, ładnie wygląda. Tak ma być.
Jeszcze jedno zmieści.
Aha, bo tam nie ten, bo tam...
Tam jest zimno.
Tam idzie. Jak robi krówka? Skwierczu, skwierczu.